Proszę bardzo. Proszę pana.
Chciałem się zapytać e, o kilka faktów, które pan niestety pominął, na przykład safari e, milicji Azowa, e, które były najazdami na e, prorosyjskich mieszkańców Ukrainy. E, bardzo brutalne najazdy to były. E, zabierali im też zboże, e, żywność, pieniądze, wszystko grabili. E, czy to jest e, takie normalne działanie? Też chciałbym wspomnieć o, o Majdanie, o Majdanie, przed wojną jeszcze.
W czasie wojny. Tak.
Przed wojną były safari robione ukraińskie, e, milicji Azowa.
No, tak.
No ale po czternastym roku.
E, też dodatkowo chciałbym wspomnieć o Majdanie, przypomnieć, kto go finansował Majdan.
No mówiłem.
Mam nadzieję, że pan wie.
No mówiłem, przecież, przecież Victoria Nuland, wysoka urzędniczka administracji amerykańskiej, w rozmowie z prezydentem Estonii wygadała się, że Stany Zjednoczone wyłożyły pięć miliardów dolarów. Mówiłem o tym. Tylko nie mówiłem, że to Victoria Nuland. No to teraz mówię.
E, to, no właśnie to o, o ludobójstwo w Odessie, ale już to już nieważne. E, I no, generalnie można było uniknąć wojny. Świat e, chyba zdaje sobie sprawę i również pan, że można było zrobić referendum. Uczciwe, wszystkie rządy mogły wysłać swoich tam
Ale gdzie?
w, na Ukrainie.
A dlaczego?
Referendum?
No i co, co, na jakie pytania by mieli odpowiedzieć uczestnicy?
A może e, czy ważniejszy jest człowiek, czy państwo jest ważniejsze? Według pana.
To nie jest pytanie do referendum, bo to jest pytanie zbyt ogólne. Musieliby, trzeba by to było skonkretyzować.
No tak, ale jeżeli mieszkańcy na przykład Odessy stwierdziliby, że nie chcą być w państwie ukraińskim, to co wtedy?
Proszę pana, myślę, że to nie jest dobry pomysł. To nie byłby dobry pomysł przede wszystkim dlatego, że nie byłby wykonalny. Nie ze względów technicznych, bo tylko ze względów politycznych.
Ja zapytam człowieka.
Jakby to wyglądało, niech pan, niech pan sobie pomyśli, jakby to wyglądało, gdyby na przykład mieszkańcy Łomży postanowili urządzić referendum, czy chcą należeć do Kirgistanu, czy do Rzeczypospolitej Polskiej. Nikt by na to nie pozwolił. Dlaczego? Dlatego, że istnieje coś takiego jak suwerenność państwowa. No i ja na miejscu prezydenta ukraińskiego też bym na to nie pozwolił. No co to by znaczyło, że proszę pana, każdy <laughs> obywatel może sobie wybierać, jakiemu państwu chce podlegać, to znaczy, że już Ukraina nie istnieje jako państwo suwerenne. Można było inaczej uniknąć wojny. Można było powiedzieć i na przykład prezydent Zełenski i Prezydent Stanów Zjednoczonych i na przykład szef Komisji Europejskiej i tam nie wiem jeszcze kto, oświadczyliby, że Ukraina w przewidywalnym czasie nie będzie przyjęta do NATO. A prezydent Zełenski powiedziałby, że bo my nie chcemy być, no to nie byłoby żadnego pretekstu wtedy. Także referendum moim zdaniem to jest zły pomysł.
A tak chciałem z historii zapytać, kiedy druga wojna światowa się skończyła?
Zależy, z jakiego punktu widzenia na to spojrzeć, proszę pana, bo
Powszechnego, amerykańskiego na przykład.
nie, nie, pierwsza wojna, no, historia pierwszej wojny, zaraz do tego dojdę, poucza nas, że wojny kończą się znacznie później niż działania wojenne.
Druga wojna.
Pierwsza wojna światowa skończyła się trzeciego października dwa tysiące dziesiątego roku. Wtedy Niemcy zapłaciły ostatnią ratę odsetek od reparacji wojennych Wielkiej Brytanii i Francji siedemdziesiąt milionów euro. No to trzeciego października dwa tysiące dziesiątego roku pierwsza wojna się skończyła, a druga jeszcze nie.
Tak, no tak niektórzy mówią. Ale, ale generalnie, nasz, czy nie skończyła się pierwszego września po e, zbombardowaniu ludności japońskiej w Hiroshima i Nagasaki, e, wrzucenia bomb atomowych, ludobójstwem, gdzie zginęło...
Proszę pana. Ustały działania wojenne.
Słucham?
Ustały działania wojenne. Natomiast wojna się nie skończyła, dlatego że sprawa, no na przykład ta inicjatywa moim zdaniem groteskowa naczelnika państwa, który proklamował program dążenia do reparacji wojennych od Niemiec, to znaczy, że wojna się jeszcze nie skończyła, że pozostajemy z Niemcami w czymś w rodzaju stanu wojny. Podobnie zresztą jak z Japonią. Traktatu pokojowego Polska nie, z Japonią nie podpisała.
Zostawiam otwarte, otwarte te pytania.
Jeśli chodzi o Niemcy, to jeszcze dodatkowa jest okoliczność. Otóż o ile Japonia, jako cesarstwo Japonii, podpisała kapitulację na pancerniku Missouri, to Niemcy nie skapitulowały. Państwo niemieckie nie skapitulowało, niczego nie podpisało. Tych trzech, znaczy admirał Stumpf i Friedeburg i Keitel, podpisali tylko kapitulację Wehrmachtu, wojska niemieckiego. Natomiast kapitulacji państwa nie miał kto podpisać, dlatego że Hitler już nie żył, a rządu admirała Dönitza nikt nie uznawał. W związku z tym właściwie nie ma jakiegoś aktu kapitulacji Trzeciej Rzeszy. Nie ma. Także to dodatkowo komplikuje sytuację i podobnie komplikuje, komplikował sytuację brak traktatu pokojowego z Niemcami. To odbiło się czkawką w momencie, kiedy Niemcy miały się zjednoczyć. No, Kanclerz Kohl zaproponował takie rozwiązanie, że niech się Niemcy zjednoczą i jak już Niemcy się zjednoczą, no to będą Niemcy. I wtedy roz-, Niemcy mogą rozpocząć z Polską rozmowy na temat traktatu pokojowego, co Polskę strasznie wystraszyło. Dlatego, że jak, jak się Niemcy zjednoczą, to już będą markować te rozmowy. Tam, to, tam, to, tu jeszcze nie mamy pełnomocnictw, to, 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 tamto, pod różnymi pretekstami, bo utrzymanie stanu tymczasowości leży w interesie Niemiec, a w naszym nie. No i w związku z tym polska dyplomacja podjęła takie interwencje tam w innych państwach y, y, alianckich. I mieliśmy szczęście, że w Anglii wtedy premierem była Margaret Thatcher. Margaret Thatcher była przeciwniczką zjednoczenia Niemiec. Ona mówiła tak: ja tak kocham Niemców, że chciałabym, żeby nie mieli dwóch państw, tylko dwadzieścia. A co będzie, będę im żałowała, prawda? Żeby mieli, no to akurat ta interwencja i w Amery-, Amery-, u Amerykanów się udała. Powiedzieli tak, bo była wtedy konferencja dwa plus cztery, w której Polska nie uczestniczyła, bo uczestniczyli Niemcy, yy, czyli dwa państwa niemieckie i cztery państwa alianckie. I ci oświadczyli, ta czwórka, że po pierwsze Polska ma być dopuszczana do obrad konferencji dwa plus cztery, chociaż nie jest jej uczestnikiem, jeżeli sprawy będą poruszane, sprawy dotyczące Polski. A po drugie, i to było znacznie ważniejsze, ten taki szantaż, że je, albo Niemcy uznają konferencję dwa plus cztery za traktat pokojowy z Polską, albo nie będzie żadnego zjednoczenia. No i kanclerz Kohl, któremu zależało na tym, żeby przejść do historii jako ten, który doprowadził do zjednoczenia, powiedział: dobra, to my... No, nie ma na razie traktatu pokojowego polsko-niemieckiego, tylko jest niemiecka zgoda na uznanie konferencji dwa plus cztery za coś w rodzaju traktatu pokojowego. Także to, wie pan, dlatego mówię, że to z takimi, takim precyzyjnym określeniem zakończenia wojny, no pokój jest podpisany, ale potem jeszcze są bardzo długo rozmaite jeszcze takie te. Natomiast co do referendum, no to rzeczywiście, wie pan, ja o, o wszystkim nie mówiłem, bo to mnóstwo. Go jeżeli pan poruszył sprawę Azowa, to już w czasie teraz tej wojny po dwudziestego czwartego lutego.
Został puszczony do internetu taki film, jak żołnierze batalionu Azow znęcają się nad rosyjskimi jeńcami. Oni tam się chcieli pochwalić, jak oni sobie tam z nimi radzą. No i ten <laughs> film został obejrzany w Stanach Zjednoczonych. No i pojawiły się w kongresie zaraz, zaraz, no co to ma znaczyć i tak dalej. Więc nie było rady, tylko trzeba było odkryć na poczekaniu zbrodnie wojenne w Buczy, żeby zatrzeć tam to niemiłe wrażenie. No więc to powiem tak. Pierwszą ofiarą każdej wojny jest prawda. A na tym trupie prawdy żerują hieny propagandy. I my mamy do czynienia w tej chwili z hienami propagandy. Prawdy nie znamy, bo to trzeba by było mieć jakieś źródła, my ich nie mamy. Zostaliśmy starannie od tych źródeł, dosyć starannie od tych źródeł odcięci. Proszę bardzo. Proszę pana.
Dziękuję. Chwilę.
Ale proszę siedzieć, ja wystarczy, że ja stoję.
Po pierwsze, dziękuję, że pan przyjechał do Łomży. Po drugie, pozwolę sobie temat chwilowo na nieco lżejszy zmienić. Kiedy słucha się pana wykładów bądź czyta pana publikacje, to można odnieść wrażenie, że miał pan okazję rozmawiać, obcować z bardzo wartościowymi ludźmi swoich czasów. Weźmy na przykład pana Szpotańskiego czy pana Kisielewskiego. Jakby pan mógł pokusić się o wymienienie osób albo osoby, które na przykład wyjątkowo dużo wniosły treści do pana życia, które były jakimś rodzaju mentorów.
No, myślę, że, myślę, że z takich osób żyjących, no to kolega Mikke też mu bardzo wiele zawdzięczam. Ja go poznałem, jak siedziałem w więzieniu. W ogóle to był pierwszy człowiek, jak mnie przywieźli tam do Białołęki, bezpieczniacy. To pierwszym człowiekiem, którego tam zobaczyłem, to właśnie Korwin, jak w kalesonach grał w siatkówkę na spacerniku. <laughs> Także, a no potem się, się zaprzyjaźniliśmy, tak, bo ja go znałem z widzenia, a tam go dopiero poznałem osobiście, także wiele mu zawdzięczam. No a z takich osób no, nieżyjących i do, nigdy się z nimi nie zetknąłem osobiście, to bym wymienił takiego austriackiego zoologa, Konrada Lorenza. On napisał taką książkę, tak zwane Zło. Ja ją przeczytałem jeszcze chyba jako uczeń gimnazjum albo jako student pierwszego roku i ona wywarła duży wpływ na mój światopogląd. To jest książka o agresji wewnątrzgatunkowej. I ona, to, on tam ciekawe spostrzeżenia podaje, bo to y, na przykład co do, co do wojny. Dlaczego nasi umiłowani przywódcy są tacy wojowniczy?
Otóż Konrad Lorenz to wyjaśnia. Powiada tak, że zwierzęta, które są wyposażone w, przez naturę w śmiercionośną broń, tam kły, pazury tego, to kiedy walczą między sobą, to bardzo rzadko dochodzi do śmierci. Bardzo rzadko. Na ogół jest tak, że walka się kończy w momencie, kiedy ten jeden z nich uzna się za słabszego i zwiewa, a tamten go nawet nie goni, bo wystarczy, że już uznał jego przewagę i to mu, to mu daje satysfakcję. Natomiast zwierzęta, które nie są wyposażone przez naturę w taką śmiercionośną broń, na przykład synogarlice, to walczą do śmierci. Zadziobują się na śmierć. To jest ilustracja, która rzuca światło na wojowniczość naszych umiłowanych przywódców, bo oni prężą cudze muskuły, a nie własne. <clears throat> No i jeszcze jedno, to taka, można <laughs> powiedzieć, obraz polskiej sceny politycznej. Zresztą nie tylko polskiej, ale polskiej chyba w szczególności. Otóż Konrad Lorenz opisuje taki, taką sytuację, jak dwa psy biegły po obydwu stronach drucianej siatki. Rozdzielała je ta druciana siatka. No i z taką wściekłością do siebie tam, że harczały już, nawet nie warczały, tylko harczały na siebie. Stwarzało to wrażenie, że jakby nie ta siatka, to by się pożarły w mgnieniu oka. I kiedy tak biegły, w pewnym momencie siatka się znienacka skończyła i psów już nic nie rozdzielało. I co się wtedy stało? Wcale się na siebie nie rzuciły, tylko stanęły jak wryte i w pozach pełnych godności, na sztywnych łapach się rozeszły każdy w swoją <laughs> stronę. To jest moim zdaniem, to jest znakomita ilustracja naszej sceny politycznej. Proszę bardzo. A i jeszcze jeśli chodzi o Szpotańskiego, no to muszę powiedzieć, że ja się z nim przyjaźniłem pod koniec jego życia. Tam spotykaliśmy się na tak zwanych wódeczkach, bo on nie wylewał za kołnierz. To był bardzo ciekawy człowiek, bardzo utalentowany i filozoficznie, i muzycznie, no i, i literacko. On na przykład no, pisał bardzo ciekawe takie tam wiekopomne, ja na, no, nieśmiertelny poemat, na przykład Towarzysz Szmaciak. Tam jest taki fragment, który mi się bardzo podoba. Mogę go zacytować, tak fragmenty w skrócie. Wielkim nieszczęściem, to jest filozoficzny, coś w rodzaju filozoficznego traktatu Charakteryzującego lewicowe, lewicową ideologię. Wielkim nieszczęściem jest ludzkości, pisze Szpotański, że ma sąd błędny o wolności. Bo wszystko zło się z tego bierze, że nie żyjemy w falansterze, lecz każdy w, chciałby w pojedynkę znaleźć dla siebie szczęścia krzynkę. Oburzające to dążenie gmatwa historii bieg szalenie i wodząc ludzkość na manowce uniemożliwia wszelki postęp. Za filozofa idąc radą, nareszcie sobie to uświadom, że wolność właśnie tkwi w przymusie i z entuzjazmem poddaj mu się. A kiedy znajdziesz się za drutem, opuści troska cię i smutek, i radość w sercu twym zagości, żeś do królestwa wszedł wolności. No pięknie, prawda?